Chciała stać się mocnym człowiekiem, kimś wygranym. Za cel coachingowej akcji Monika obrała wypracowanie dla siebie przyjaznej pisemnej metody planowania i wzrost konsekwencji w trzymaniu się planów. Z poziomu cztery do poziomu dziewięć w skali od zera do dziesięciu. Wiązała ten rezultat z otwarciem mentalnej autostrady prowadzącej do stania się mocnym człowiekiem. Perspektywy dla tej kobiety kusząco szerokiej i bezcennej. Rozważane potencjalne wygrane Monika lokowała we wszystkich swych życiach, czyli rodzinnym, towarzyskim, zawodowym i podróżniczym. To autorski podział, rzecz jasna. Pozostawiała do swej dyspozycji jedynie mądrą rezygnację, a nie tę wynikającą ze strachu czy nagłych impulsów motywów chwili. Pierwszą znała w minimalnym stopniu, ostatnią aż za dobrze. Pragnęła żyć bogato, by plon doświadczeń życiowych zachwycał wielkością, jakością i różnorodnością. I żyła coraz bliżej swoich pragnień. Uważała, że mocny człowiek sprawą godną żonglera łapie okazję i z determinacją alpinistki podejmuje wyzwania służące rozwojowi. Dokonuje wyborów zgodnych z sobą samym, ze swoimi dążeniami, celami, o wzorcach moralnych nie wspominając. To, czemu Monika nadawała wagę, można by zamknąć w kilku słowach. Rodzina, szczerość, uczciwość, samoświadomość i rozwój osobisty. Te wartości pragnęła realizować najlepiej jak się da. Kiedy choćby o kilka centymetrów rozmijała się z nimi, uczucia natychmiast ją o tym informowały. Miała żywotną nadzieję, że stając się mocnym człowiekiem, dobrze wykorzysta swój potencjał i czas życia. Oczami wyobraźni widziała siebie z siwymi, przypruszonymi bielą włosami, mówiącą: niczego nie żałuję, miałam dobre życie. Im bardziej stawała się mocnym człowiekiem, tym głębiej wierzyła, że spełni swe dziecięce, jakże kolorowe marzenie. Pozna Nową Zelandię i jej sedno. Istotę mocy mocnego człowieka ujęła w modelu kreowanie, kierowanie i konsekwencja. Kreuje swoje życie rozumiała jako to, że podejmuje odpowiedzialność i w pełni się w niej angażuje. Kieruje swoim życiem oznaczało dla niej to, że działa w preferowany sposób i staje się tym, kim chce, realizując osobistą wizję. Konsekwentnie kursuje w swym kursie rozumiała jako to, że wybiera i działa zgodnie z własnymi celami i wartościami.
Wraz z przyrostem kolejnych bajtów refleksji odkryła najważniejsze zasady, bez przestrzegania których mocny człowiek mógłby stać się słabeuszem. Oto one. Świadomie zgadzaj się lub odmawiaj. Podejmując decyzję, utrzymuj w centrum ich przewidywane konsekwencje, in plus i in minus. Maksymalnie korzystaj z tego, co masz. Buduj przyjazne relacje i przymierza. Dbaj o siebie i bądź samodzielna.